Wyobraź sobie scenariusz, w którym nie dość, że otwierasz naprawdę dużo paczek, to przy okazji możesz dużo zarobić. To brzmi naprawdę fajnie i dziś to przetestujemy. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, a to kolejny odcinek Koza F C do chwały. Odcinek, po którym mam nadzieję będziemy trochę bogatsi, a przynajmniej nie zbiedniejemy. Sprawa jest niezwykle prosta. S B C osiemdziesiąt jeden plus jest absolutnym hitem i nie ma co się dziwić, bo można tam trafić naprawdę dobre karty. Ale żeby zrobić S B C, potrzebne są oczywiście karty. Wszyscy korzystają z tych swoich klubowych zasobów, ale te wreszcie się kończą, no i wtedy zaglądają na rynek, przez co cena kart nieświecących oraz świecących złotych, niezależnie od oceny ogólnej, naprawdę idzie do góry. Na czym my postaramy się oczywiście skorzystać, dlatego też no, prawdopodobnie wszystkie moje coinsy w klubie dziś wydam na paczki za pięć tysięcy z nadzieją na to, że uda nam się na tym zarobić. E, zobaczymy, co będzie pierwsze, czy skończą się coinsy, czy też zapełni się moja lista transferowa, chociaż mamy tutaj sto wolnych miejsc, e, tak więc zrobimy sobie obliczenie też, czy na tym zyskałem, straciłem. No a przede wszystkim może uda się trafić po drodze jakiegoś Future Stara. Tak więc plan wydaje się być całkiem sprytny, co za tym idzie, raczej nie mógł być moim planem. E, zobaczyłem film Koziego, Koziego, e, który wyświetlił mi się w proponowanych, stwierdziłem, podobna nazwa, zobaczę film. E, no i on tam testował tą metodę na mniejszej liczbie coinsów, em, ale to do niego należy ten pomysł, więc, więc zapraszam do niego, macie link na dole, em, do materiału. E, no to jest osoba, od której myślę, że nauczycie się zarabiać w przeciwieństwie, e, do mnie. Tutaj raczej jestem przykładem tego, jak monety się traci, jak monety się wydaje, ale w myśl zasady, że głupi zawsze szczęście mają, liczę, że uda nam się tutaj wyjść z tego wszystkiego cało. Tak więc te karty, które mają wartość, będą szły na listę transferową, reszta to będzie zwyczajny, bezczelny quicksell. Wy, oglądając ten materiał, możecie teraz, w tym momencie w komentarzach obstawić, czy uda mi się na tych paczkach zarobić, czy stracę, czy, czy może wyjdę na zero. Dajcie znać, jak sądzicie, czy będą jakieś walkouty, czy też nie. Na razie wszyscy piłkarze oczywiście idą na listę transferową. Na style gry, przyznam szczerze, nie wiem ile kosztują, tak więc sprawdzam. Jeżeli taki strażnik kosztuje dwieście monet, no to wybaczcie, ale nie będę go wystawiał. Okej, to w naszych kategoriach jest naprawdę mega paczka. E, czterech aż zawodników, w dodatku em, mamy filar, który może już coś kosztować, chociaż nie, kosztuje dwieście monet, więc nie, ale w dodatku mamy złotą paczkę, tak więc tu już bezpośrednio wychodzimy na zero, e, więc no zobaczmy od razu, czy w tej złotej, e, będziemy mieli trochę szczęścia. No, byli tacy, co trafiali w niej Cristiano Ronaldo, my na Ronaldo raczej nie liczymy, no, ale są to dodatkowe koński. Proszę bardzo, mamy nawet pika, no nie najlepszego, ale karta świecąca wpada dodatkowo, więc no zobaczcie sami, tu naprawdę jest sporo zawodników, biorąc pod uwagę, że każdy może kosztować około tysiąca, no naprawdę nie jest źle. W dodatku styl gry, em, S P D na S P, który kosztuje, egzekutor, no może kosztuje dwieście monet, także się sprzeda, więc no muszę przyznać, że tu, tu tutaj może rzeczywiście być profit. Jeśli dobrze liczę, za nami pięć paczek i na oko trzy z nich ufundowały nam całą tę zabawę, bo wygląda to bardzo przyzwoicie, yy, I, i na razie jestem naprawdę dobrej myśli, bo e, też dostajemy bardzo dużo właśnie takich styli gry, no które zwyczajnie kosztują. S P O na S N także jest coś warty, więc no nie jest źle. No i trzeba pamiętać, że tutaj dodatkowym absolutnym profitem e, jest to, że jeżeli byśmy jakimś cudem trafili jakąś ok kartę, e, nawet nie mówię o Ones to Watchu, no to to są wszystko karty wymienne i to jest naprawdę piękna sprawa, e, że możemy liczyć wtedy na naprawdę ciekawy zysk. Tutaj znowuż czterech zawodników, tysiąc monet, więc jest okej, naprawdę. Muszę powiedzieć, że mamy czterdzieści siedem kart już na liście transferowej. To są takie karty, z których wyciśniemy końce. No ważne jest to tylko, żeby ci zawodnicy nas nie zawodzili, e, jeśli chodzi o swoją wartość. Ja tutaj staram się każdą paczkę sobie liczyć, że, że ją otworzyłem. Aczkolwiek znając mnie, to już i tak pewnie parę przegapiłem albo, albo kliknąłem za dużo razy. No jest to metoda tylko i wyłącznie oparta na szczęściu, ale muszę powiedzieć, że no mi sprawia ona sporą satysfakcję, bo e, no zawsze jest ten dreszczyk emocji towarzyszący otwieraniu paczek, zawsze, e, zawsze to jest przyjemna sprawa, e, no bo mamy jakiś tam ułamek szansy, żeby coś trafić. Oczywiście mniej niż jeden procent na to, że trafimy przyszłą gwiazdę, ale no jest to, jest to fajne, ja, ja to lubię. Mamy banery, co w przypadku e, no tych paczuch jest dla nas naprawdę dużą rzeczą. Będzie to, e, o Boże, kto to będzie? E, Escudero, o Jezus, ale żeś mnie oszukał, chłopie. Myślałem, że będziesz miał chociaż osiem trzy oceny ogólnej, bo to by było naprawdę coś. Co prawda najgorzej nie jest, bo zawodników sporo mamy. Banery jedne mieliśmy, no ale to, to szkoda, że nieprawdziwe. Ale walkout teraz mamy i tu już nam tego nikt nie zabierze. Nikt nas tu nie oszuka. I jest to Eden Hazard trafiony z paczki za pięć tysięcy. Ej, no to naprawdę zwraca nam większość tych paczek. Eee, ja wiem, że taki walkout zakrzywia wykres em, tego, tego naszego zarobku, ale co z tego? No, na tym ta metoda polega, że jak masz farta, no to, no to zwyczajnie masz farta. To co istotne, ja tej metody też do końca nie traktuję jako pomnożenie swojego kapitału, bo raczej zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj em, no, nie zarobimy tysięcy, setek tysięcy i, i, i że zaraz będzie mnie stać na karty, o których marzę, ale jest to fajna metoda, e, bo dajemy sobie bardzo dużo szans, w zasadzie za darmo, no bo wychodzimy na zero albo na plus, na to, żeby jakimś cudem może pokazał nam się Ones to Watch. Gdybym zrobił to wszystko w wymianach, no to sami rozumiecie, tutaj no pewnie i tak bym Ones to Watcha nie trafił, a no straciłbym na tym obiektywnie. Tak więc na naszym koncie obecnie mamy pięćdziesiąt pięć tysięcy. Zaczynaliśmy z majątkiem wysokości około stu sześćdziesięciu koła, no ale teraz sto pozycji z listy transferowej zostało mi do wystawienia. No chwilę to zajmie, bo, bo chcę to zrobić no, no w, w miarę okej, żeby za dużo też na tych kartach nie tracić, więc do roboty.
Okej, za nami godzina, po której jak widać sprzedało się naprawdę wielu naszych zawodników. E, no co mogę powiedzieć? E, jak widzicie, no starałem się ich sprzedawać za, za, za ceny odpowiednie. No niewiele mieliśmy kart, które e, zarobiły nam dużo końców. Rugani był jedynym piłkarzem, który e, cokolwiek tam kosztował. E, poza tym no były karty za tysiąc, były karty za dziewięćset pięćdziesiąt. No sami widzicie, że e, no nie patrzymy tutaj na jakieś większe końce, chociaż w sumie jest to dwa razy więcej niż większość z tych graczy normalnie byłaby prawdopodobnie warta. Staram się wam wszystko pokazać, żebyście tutaj nie zarzucali mi, że gdzieś coś sprzedałem za więcej albo, albo coś w tym stylu. No oczywiście style gry są tutaj absolutnymi game changerami. Ten wystawiłem przez przypadek na licytację, ale mimo to poszedł za przyzwoite końsy. No i mamy jeszcze paru zawodników, których spokojnie moglibyśmy sprzedać. Tak więc wydaje mi się, że zrobilibyśmy tutaj około stu czterdziestu tysięcy. Tak więc mamy drobną stratę, jak się okazuje. Tego się nie spodziewałem, ale mamy drobną stratę, e, a w zasadzie moglibyśmy ją mieć, no gdyby oczywiście nie trafiony Eden Hazard, e, którego możemy spokojnie sprzedać za około e, czterdzieści tysięcy, a może nawet za pięćdziesiąt by wszedł przy odpowiednich wiatrach. Tak więc słuchajcie, ja tego Edena Hazarda wystawię na sprzedaż, bo dzięki temu i tak zarabiamy końsy, a pozostałe karty no już nie będą przeze mnie sprzedawane, e, tylko zrobię sobie parę S B C. Mamy te karty, więc zróbmy te piki osiem jeden plus. No dobra, tak więc to, co nam zostało, yy, mamy przekute w jeden pik i dwie paczki osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem. No te piki naprawdę dają, nie? Te piki naprawdę dają, tak więc znowuż możemy powiedzieć, że jesteśmy grubo na plusie, bo gdybym takiego Bruno miał kupić, no to byśmy tutaj patrzyli na około siedemdziesiąt tysięcy, więc jest naprawdę dobrze. Zresztą jak widzicie, mamy już sto siedemdziesiąt tysięcy, czyli więcej końców niż zaczynaliśmy ten odcinek. No a wpadł nam Bruno i może ktoś jeszcze pojawi się w tych dwóch paczkach, tak więc taki materiał eksperymentalny, ale eksperyment jak najbardziej udany. Jeszcze tutaj mam nadzieję, że nie zobaczymy żadnych e, powtórek, żadnych duplikatów. Hradeckiego nie mam, więc jest to duży plus. No i co, jeszcze walkoucik na koniec? Ja już będę naprawdę mega szczęśliwy. Zobaczmy. Jest walkout, tak więc słuchajcie, ja czuję się po tym materiale spełniony. Portugalia, prawy skrzydłowy, fantastycznie, bo Bernardo chyba nie mam w klubie, tak więc, tak więc dwie nowe karty, które będę mógł do S B C wykorzystać, zarobione końsy, paczki pootwierane, tak więc przyznam szczerze, że no wygląda to wszystko całkiem nieźle. No, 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 nie mam jak tego złożyć w Bukayo Sakę, ale na pewno wszystkie te S B C osiem pięć plus i tak dalej będę robił na spokojnie, a gdyby pojawiło się jakieś S B C u zawodnika, które e, no wyglądałoby fajnie, no to na nie też by było nas stać, więc no, no jest dobrze, odbudowaliśmy się naprawdę fajnie po tym Riberim. No i teraz czekam na kogoś, kogo mógłbym również zrobić, kogo bym chciał. No jest cały czas dostępny Cristiano Ronaldo.
Tak chodzi mi po głowie jako ten zastępca, następca mojego Crespo, ale, ale nie wiem, no też myślę o średniej wersji ikony, ale warto robić teraz ikonę, czy, czy, czy może poczekamy na coś innego, nie wiem. Trzeba, trzeba dać sobie chwilę czasu, trzeba mieć odrobinę cierpliwości, mam nadzieję, że będę ją miał. Mam nadzieję, że będę ją miał. Tymczasem w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki trochę inny materiał eksperymentalny wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie i dajcie mi o tym znać na dole w komentarzach. Na razie to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!